Dzień dobry kochani, witajcie na kanale Bajolanki. W poprzednim odcinku Weronika spotkała w kawiarni francuskiego fotografa, który fotografuje najpiękniejsze modelki na całym świecie. Nastolatka tak mu się spodobała, że dostała od niego zaproszenie do luksusowej szkoły dla modelek. Już wkrótce na kanale Bajolanki startujemy z całkiem nowym sezonem. Będą pokazy mody, sesje zdjęciowe, nowe przyjaźnie i naprawdę sporo dram. Zanim jednak zaczniemy ten nowy sezon, musimy zbudować luksusową szkołę dla modelek. I ja już, kochani, stworzyłam wejście do tej szkoły. Tutaj jest taka jakby recepcja, ale oczywiście razem z Wami chciałabym stworzyć całą tą szkołę. Mam nadzieję, że mi się to uda i będzie ona wyglądać naprawdę ekstra. Oczywiście do tej szkoły poza Weroniką będą uczęszczać też inne przepiękne dziewczyny. No a jak wiadomo, modelki uwielbiają się malować, czesać, bardzo dbają o swoją figurę. Dlatego musimy stworzyć dla nich odpowiednie pomieszczenia. No i na pewno, kochani, musi się tutaj znaleźć strefa make-up. To właśnie tutaj nasze modelki będą mogły przygotowywać się do sesji zdjęciowych i do pokazów mody. W tym pomieszczeniu oczywiście musi znaleźć się mnóstwo kosmetyków. Na poczcie znalazłam taki duży zestaw do makijażu. Postawię tutaj jeszcze taką paletkę z cieniami i myślę, że jak najbardziej możemy tutaj postawić pudełeczka pełne szminek. A żeby to pomieszczenie wyglądało jeszcze piękniej, postawimy tutaj kwiaty. A ponieważ jest to szkoła luksusowa, nasze modelki mają czuć się tutaj wyjątkowo, stworzyłam dla nich również strefę masażu. No i tak, kochani, prezentuje się nasze pierwsze pomieszczenie. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy coś byście tutaj zmienili.
W szkole dla modelek dziewczyny oczywiście będą się też uczyć takich klasycznych przedmiotów jak w każdej szkole, czyli na przykład fizyki, matematyki, języka polskiego. A więc musimy stworzyć tutaj e, salę. Salę taką jakby w szkole, tylko wiecie, ładniejszą. No i ja wybrałam e, meble w kolorze białym i szarym. Tutaj postawimy taki duży regał. Za moment na tym regale poustawiamy różne szkolne rzeczy. To pomieszczenie musi być naprawdę dobrze oświetlone. Wybrałam białe lampy. Postawię tutaj jeszcze taką dużą tablicę, a z boku, z drugiej strony tego pomieszczenia, zrobimy miejsce do ćwiczeń. No bo tak jak Wam mówiłam na początku, dziewczyny, modelki na pewno będą chciały zadbać o figurę. Okej, pomieszczenie do ćwiczeń mamy już gotowe. A teraz bierzemy pudełko i idziemy razem z Weroniką poszukać fajnych rzeczy do tej sali. A takie rzeczy z pewnością znajdziemy w tej dużej szkole Toca Boca. No i tutaj, kochani, mamy naprawdę sporo fajowych rzeczy. Tadam! I kolejna sala w naszej szkole jest już gotowa. Niektóre dziewczyny będą spać w naszej szkole, dlatego muszę dla nich stworzyć sypialnię.
No i jak widzicie, te sypialnie są na razie bardzo puste, nie ma tutaj żadnych fajnych rzeczy, akcesoriów, ale oczywiście to się zmieni, gdy tylko dziewczyny się tutaj wprowadzą. Obok sypialni będzie mała łazienka. Oczywiście w naszej szkole nie może zabraknąć miejsca do relaksu, miejsca do kąpieli. Zrobimy tutaj jacuzzi. Postawimy tu jeszcze czarny stolik, koszyki z ręcznikami i szlafrokami. No i jeszcze, kochani, najróżniejsze płyny do kąpieli. Może słuchajcie, za tym regałem taka liściasta zasłona. No myślę, że ja bym się tutaj naprawdę zrelaksowała. Ale super, kochani! Akurat pojawił się nowy pakiet chatka groszku cukrowego i ja ten pakiet oczywiście kupiłam, a w nim znajdziemy mnóstwo takich słodziaśnych rzeczy. Stoliczki, obrazy, szafeczki, nowe półeczki, nowy dywan, nowe zasłony, ale takie, zobaczcie, liście z kwiatkami. Nowa, wielka, wspaniała szafa, a do tego mniejsza, taka komoda, no cudo po prostu. Cały zestaw książek i pojedyncze książki. Jest też taka pozytywka, a do tego maszyna do szycia, taka staroświecka. I na tej maszynie możemy uszyć sobie sukienkę, taką trochę wieśniacką. Jest też nowy rower z koszyczkiem i kwiatkami, a także mnóstwo nowych roślin. I ja tak już poza nagrywaniem zajęłam się piętrem trzecim, oczywiście teraz je Wam pokażę. Przygotowałam tutaj, kochani, taki pokój, w którym dziewczyny będą ćwiczyć chodzenie, będą przygotowywały się do pokazów mody, ale będą tutaj też miały sesje zdjęciowe. No i tak wygląda nasze wejście.
Kawałek dalej zrobiłam taką mini przebieralnię. Tutaj dziewczyny będą się mogły przebrać w stroje kąpielowe. I tutaj taki mini ogródeczek. Ja wiem, że bardziej by pasowało wszystko to, co nowoczesne, ale po prostu no nie mogłam się powstrzymać. Zobaczcie, jakie to wszystko jest piękne. No a tutaj oczywiście mamy basen. Zostało mi jeszcze piętro zero i tak się zastanawiam, co tutaj zrobić. Pomyślałam, że mogłaby być tutaj pralnia, albo kuchnia, albo pokój V I P. Dla takiej najlepszej modelki ona by miała swój własny, prywatny pokój. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jakie pomieszczenie mam tutaj stworzyć. No cóż, nasza akademia jest już gotowa. Ja na pewno wprowadzę kilka poprawek, kilka zmian. E, chętnie poczytam Wasze komentarze. Koniecznie dajcie znać, czy ta akademia Wam się podoba, co byście tutaj zmienili, co byście dodali. Czekam na Wasze łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, bądźcie na bieżąco z każdym nowym odcinkiem. Do usłyszenia, promyczki. Pa!